Halo, halo, dobry wieczór, moi drodzy, z tej strony Anders, zresztą widzicie. Słuchajcie, e, oprócz tego, że zapowiem live'a dzisiaj, to chciałbym wam em, powiedzieć o tym, że z, w związku z tym, że teraz każdy ma dużo czasu, w sensie wiadomo, że niektórzy mają też e-learning, ale em, żeby nie wychodzić z domu, e, chcemy dla was robić więcej live'ów i częściej live'y, także możecie się live'ów częściej spodziewać, które będą u mnie przeważnie też zapowiadane na Instagramie. Em, wiecie, żeby ten czas spędzić razem, żeby nie kusiło kogoś wychodzić z domu, żeby, wiecie, że wirusy nie przestrzeniały i te sprawy. Także, moi drodzy, ruszamy dzisiaj, zaczynamy live'a u mnie około dziewiętnastej trzydzieści, czterdzieści pięć, coś w tych godzinach. I pogramy sobie w trzy gierki. Jedną, jedna z gierek będzie mega śmiechowa i mega nowa, bo wyszła chyba dopiero dzisiaj. I z tej okazji będę miał też dla was klucz do rozdania. Jeden. Pogramy sobie w to. Potem przełączymy się na czarny kucyk, czyli Secret Neighbora, a na końcu zagramy sobie w Dead by Daylight. I może jeszcze odwiedzimy karaoke na iSingu, no bo tam podobno są jakieś nowości, więc też wypadałoby to sprawdzić. Także słuchajcie, reasumując tą moją piękną, cudowną zapowiedź, oprócz tego, że będzie live dzisiaj, to postanawiamy, że będą live'y częściej i u mnie te zapowiedzi będą na Instagramie, także jeżeli em, ktoś jeszcze nie obserwuje Instagrama u mnie, to zapraszam serdecznie, undecided kropka m i tam na story przeważnie wrzucam y, zapowiedzi. Także lowki, kiski, besoski, trzymajmy się, nie dajmy się, będzie dobrze. Buziaczki i słyszymy się dzisiaj na Twitchu.